Serdecznie na moim kanale i dzisiaj będziemy sobie ogólnie grać w obby. Ja w to obby już kiedyś grałam, ale nie zapisały mi się w ogóle poziomy i jakby no po prostu mi się nie zapisały. E, sorki, że nie było tak mega długo filmów, bo miesiąc, powyżej miesiąca, no raczej powyżej miesiąca. Ale to było spowodowane tym, że ja po prostu też nie wiem, co mam nagrywać, nie wiem, co wam się zwykle podoba, czy ten Roblox w ogóle wam się podoba. I y, stwierdziłam, że nagram dzisiaj taki filmik y, z wiadomością dla Was. Y, ta wiadomość będzie dla, dla tych osób i wyłącznie, którzy śledzili mnie od początku i wiedzą, że, że jakby, o wow, no, że wiedzą, że po prostu ten kanał miał być o Robloxie, yy, ale były tutaj też vlogi i ja te vlogi usunęłam i jakby piszcie, czy byście chcieli, abym nagrywała typu vlogi takie, e, na przykład co dzisiaj e, tam, co dzisiaj robię w wakacje z moim psem na przykład, albo gdzie idę, jakieś haul zakupowy, przykładowo jakieś vlogi, no ogólnie vlogi. Mm, I piszcie, czy wam się to podobało. Mm, no i ogólnie chciałabym, aby więcej osób mnie w jakikolwiek sposób yy, obserwowało i tak dalej. I mm, powiem wam, że y, na początku też chciałam nagrywać tutaj animacje i ci, co właśnie też są od początku, to wiedzą, że animacje to miał być tylko ten pomysł na kanał, ale później stwierdziłam, że jednak Roblox to też będzie fajny pomysł i fajnie będzie się go nagrywać, a że ja bardzo lubię Robloxa i w sumie to jest moja druga z ulubionych gier, no to pomyślałam sobie, że to też może się fajnie przyjąć na ten kanał i jakikolwiek będzie to fajny content, ale mi się wydaje, że więcej wyświetleń mm, zbierałam na animacjach i w ogóle więcej wyświetleń, więcej łapek w górę. Yy, I piszcie, czy byście chcieli takie, takie animacje dalej otrzymywać, czy po prostu z tego, z tego kanału mam odejść. Yy, no bo nie wiem, co mam zrobić, a aczkolwiek podoba mi się to, że mam dziewięć subskrypcji, ale chciałabym mieć o wiele więcej. No i po prostu tyle i dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że będą jakieś komentarze typu co chcecie, albo czy mam odejść, czy nie.